Powstaje nowy film Patryka Vegi. Wiem, że ty też miałeś przyjemność zagrać główne role u niego w filmach. I teraz moje pytanie, bo tam także zobaczymy Małgorzatę Rozenek, a wiemy, że Patryk ma dość specyficzne praktyki, jeżeli chodzi o na przykład wymuszenie lub uzyskanie jakichś efektów, które chciałby, aby dana postać pokazała. Czy myślisz, że Małgorzata, która w sumie nie jest doświadczoną aktorką, może się odnaleźć z nim jako z reżyserem?
Jestem przekonany, że Małgosia świetnie sobie poradzi. Wiem, że Patryk od jakiegoś czasu myślał o tym, żeby zatrudnić ją w jakimś ze swoich filmów. No i teraz się udało. Wiem, o czym jest to film. Znam scenariusz, też rozmawiałem z Małgosią, z Patrykiem i no jestem ciekaw, jak oni to zrobią. Natomiast no jest to duże wyzwanie dla Małgosi, ale na pewno sobie poradzi.
A jest podekscytowana tym, że zobaczymy ją w nowej roli?
Wiesz co, na pewno, tak jak z nią kiedyś tam, jakiś czas temu jeszcze rozmawiałem, no to była bardzo podekscytowana. Wierzę, że jakoś tam im się ta współpraca fajnie klei i że zrobią fajny, dobry film. Natomiast no, szczegółów nie znam.
To znaczy, no jeżeli do tej pory jej nie wyrzucił, a z tego co wiem, to zdjęcia są w toku, no to znaczy, że sobie radzi. <laughs>
Obejrzy pani kolejny film Patryka?
No pewnie.